Hej, hej kochani, z tej strony Karolina, witam Was ponownie na moim kanale. W ten marcowy dzień, już zbliżamy się prawie do końca miesiąca, a ja przychodzę z recenzją książki, którą czytałam tak naprawdę w połowie ubiegłego miesiąca. Trochę z powodów rodzinnych i różnych no, innych wydarzeń, które wszyscy dobrze znamy. Ta recenzja się tutaj przesunęła w czasie, ale nie może jej zabraknąć, bo książka jest dla mnie niesamowicie ważna i, i ten film na tym kanale po prostu pojawić się musi. Taki mały, mały disclaimer na początek. Proszę, nie zwracajcie uwagi na mój głos, jestem po prostu chora, ale stwierdziłam, że jeżeli dzisiaj nie nagram tego filmu, to, to zaraz zastanie nas kwiecień i, i tak dalej. Mam już kilka zaległych filmów, więc postanowiłam, że mimo to właśnie dzisiaj, mimo mojego samopoczucia, do Was przyjdę z tym filmem. No i tak, gwiazdą dzisiejszego odcinka, kochani, jest książka Córka generała pani Magdaleny Witkiewicz. Jak wiecie, ja panią Magdalenę no, uwielbiam całym moim serduchem od pierwszej książki, czyli od Milaczka, z którą miałam okazję zapoznać się na ładnych, ładnych parę lat temu.
No i jest to taka autorka, której ja absolutnie czytam wszystko, co wychodzi spod jej pióra, włącznie z literaturą dziecięcą, i uwielbiam. I, i trudno mi wyobrazić sobie powieści, które mogłyby mnie zawieść. Trochę obawiałam się Wizjera, ale również bardzo, bardzo sprostał moim oczekiwaniom. Po tej książce absolutnie nie miałam żadnych obaw, że ona nie trafi do mojego serca i, i czekałam na nią ogromnie, jak tylko zobaczyłam zapowiedzi. Tym bardziej, że wiedziałam, że prawa filmowe do tej książki zostały wykupione już przed jej premierą, a premiera miała miejsce dwudziestego trzeciego lutego. Pani Magdalena wcześniej, z tego co pamiętam, współpracowała z wydawnictwem Filia. Ta książka została wydana w wydawnictwie Skarpa Warszawska. No i ja tą książkę otrzymałam od tego wydawnictwa do recenzji, zgłosiłam się. Um, bardzo, bardzo miałam ochotę na lekturę tejże książki. No i w dniu, kiedy ona do mnie przyszła, tak naprawdę tego samego dnia, tą książkę po prostu skończyłam. Rzadko czas i, i wszystkie inne moje obowiązki domowe pozwalają mi na to, żeby skończyć książkę w dniu, w którym ją zaczęłam, więc to też może Wam powiedzieć o tym, um, czy warto wziąć się za lekturę tejże powieści, czy nie. No ale zaczynając od fabuły, mamy tutaj historię Magdaleny i Andreasa, którzy poznają się przypadkowo w Gdańsku. Magdalena jest rozwódką, wychowuje samodzielnie nastoletnią córkę, natomiast Andreas jest Niemcem i przyjeżdża do Gdańska no, tak naprawdę po to, żeby odnaleźć pamiątki po swojej babci, dowiedzieć się nieco więcej na temat jej historii, która bardzo ściśle związana była właśnie z historią Gdańska. No i jakby odszukać nieco jeszcze więcej informacji na temat swoich korzeni. Jak możemy się domyśleć, bardzo często w powieściach pani Magdaleny nawiązuje się oczywiście relacja romantyczna między tymi osobami. I tak naprawdę już na samym początku tejże powieści, bo to jest bodajże w pierwszym rozdziale, no, doznajemy... Magdalena odszukuje tak naprawdę informacje, listy, zbiór brulionów, które zawierają w sobie listy, opowieści um, tajemniczej Eloise, Elise, Niemki, która zamieszkiwała właśnie budynek, strych budynków, w którym Magdalena dzisiaj mieszka. Znajduje się tam również tajemnicza kołyska, przepięknie wykonana z drewna. No i zaczynają zagłębiać się w lekturę tychże właśnie um, zbiorów listów i, i historii wojennych. Jak się okazuje, za, na właśnie tej podstawie poznajemy historię Elise, córki generała tytułowej, który jest dość blisko um, uwikłany w historię właśnie Wolnego Miasta Gdańska i, i doprowadza, no bardzo ściśle współpracuje z, z Hitlerem, z władzami, które wówczas miały okazję sprawować władzę w trzeciej Rzeszy i które, jak wiemy, doprowadziły do wybuchu drugiej wojny światowej. To, co niezwykle uderzyło mnie w tej powieści, jak widzicie, ja sobie zaznaczyłam bardzo wiele znaczników, to to, że no ja tą powieść czytałam, jak wspomniałam, na tak mniej więcej w połowie lutego, czyli jeszcze przed tą wojną, którą dziś mamy okazję niestety w dwudziestym pierwszym wieku za naszą wschodnią granicą obserwować. Ale co dzisiaj już po lekturze tej powieści niesamowicie mnie uderza, to to, jak bardzo aktualna ta powieść jest, jak ponadczasowa i, i jak wiele z tych zdań, które sobie zaznaczyłam, tak naprawdę możemy odnieść do dzisiejszej sytuacji. Um, historia Elise, która um, no, ewidentnie nie zgadza się z poglądami swojego ojca, która no, nie do końca ma z nim dobre stosunki. Jej brat niestety zostaje również wychowany w duchu nazistowskim, w duchu mm, wyższości e, rasy aryjskiej, w duchu e, gnębienia e, mniejszości narodowych, w duchu e, dyskryminacji Żydów, dyskryminacji Polaków. Również przynależy do, do organizacji politycznych, które no, mają ścisły udział właśnie w tychże um, czynnościach. Natomiast Elise jest zakochana w Polaku, w Andrzeju, który jest studentem jednej z uczelni technicznych. Um, Ma również bardzo bliskie relacje przyjacielskie z jego przyjaciółmi, czyli z Haliną i z Józkiem. Choć na początku nie jest jej łatwo wejść w to środowisko, jest dyskryminowana właśnie z tego powodu, no, że jest Niemką, do tego jeszcze córką wysoko postawionego no, żołnierza. A, no i ta sytuacja polityczna zaczyna się rozgrywać w kierunku, w którym oczywiście wszyscy wiemy, że ona podążyła. Dla mnie ta powieść jest niesamowicie istotna pod tym względem, że jak wiecie, mieszkam w Trójmieście. Wydarzenia, które w tej powieści są opisywane, miejsca, w które są opisywane, no są po prostu miejscami bardzo mi bliskimi. Ja studiowałam na Politechnice Gdańskiej, mój mąż również.
Hmm, dziadkowie moich dzieci mieszkają we Wrzeszczu, który jest tutaj bardzo mm, szczegółowo i w przepiękny sposób opisany. Te ulice właśnie w okolicach Politechniki Gdańskiej, te ulice Nowego Portu, Wrzeszcza, centrum Gdańska również. To są takie uliczki bardzo bliskie mojemu sercu i takie, które no, chyba do końca mojego życia będą bardzo dla mnie sentymentalnymi miejscami po prostu. Wiemy, że no, lektury, które mają miejsca właśnie w miejscach nam bliskich, no niesamowicie silnie oddziałują na nasze emocje i, i są nam ewidentnie bliższe niż te, które opisują miejsca nam obce i nic na, dla, dla nas nieznaczące. Mamy tutaj również nieco historii Gdyni, która również no, jest moim miastem rodzinnym i również jest mi bliska. Natomiast te relacje ludzkie, które tutaj są opisane i, i te wszystkie wydarzenia historyczne, one są tak niesamowicie uniwersalne i mm, po prostu ponadczasowe, mm, że to jest chyba ich największa wartość po prostu. Oczywiście możemy domyśleć się tego, że mm, los tak poplątał wydarzenia naszych, naszych bohaterów, których poznajemy za właśnie pomocą listów, no, że ta ich historia wspólna została niestety uniemożliwiona i ich życie potoczyło się w nieco inny sposób niż sobie na początku zaplanowali. Natomiast, jak mówi tutaj taki jeden przepiękny cytat, który również sobie zaznaczyłam, nie wiem, czy go teraz akurat odnajdę. Tak, to jest dokładnie to. Niestety z marzeniami tak już jest, że niektóre spełniają się nie do końca w taki sposób, jakbyśmy tego chcieli. Natomiast no, pytanie, czy, czy, czy to właśnie nie jest, czy to nie okazuje się potem z perspektywy czasu po prostu dla nas lepsze, że to, o czym marzymy, może nie do końca jest tym, co jest dla nas po prostu dobre i, i co powinniśmy od życia oczekiwać. Wiele, wiele jest właśnie takich zdań, które niesamowicie skłaniają nas do refleksji podczas lektury, szczególnie w dzisiejszym czasie. Dla mnie takie zdanie, które najchętniej wypisałabym sobie i po prostu wsadziła w jakąś ramkę, jest to, że kiedyś jeszcze będzie pięknie, niebo będzie tak samo niebieskie, słońce tak samo będzie raziło w oczy, trawa pozostanie zielona, wiatr będzie nadal rozwiewał nam włosy i tak samo będziemy się denerwować, gdy zacznie padać deszcz, a my nie weźmiemy z domu parasola. Tak myśleli ludzie wówczas, kiedy umierali ich bliscy, kiedy musieli ukrywać się przed no, nazistami, przed, przed ludźmi, którzy po prostu Usiłowali odebrać im ich codzienność i ich życie. Oni również starali się skupiać na, na tych drobnych chwilach codzienności, starali się czerpać z niej tyle, ile się da po prostu, a nie tylko przeżyć. I ja myślę, że my dzisiaj w obliczu tego konfliktu, który nie do końca nas tak osobiście dotyczy oczywiście, jak naszych wschodnich sąsiadów, ale wiele było już takich zarzutów, że ta nasza codzienność powinna zostać tak naprawdę zatrzymana i, i powinniśmy skupić się tylko na tym konflikcie, który oczywiście jest dziś najważniejszy, ale mm, no ja myślę, że właśnie ci ludzie również potrzebują tych drobnych elementów, okruchów codzienności. I no, różne przekazy z literatury nam tylko to udowadniają. Tak naprawdę. Jest to również książka o podejmowaniu wyborów życiowych i o tym, że nie do końca zawsze jesteśmy pewni, czy te wybory są słuszne, czy nie, ale nie to jest w ich podejmowaniu tak naprawdę najistotniejsze. Zawsze w życiu jest coś za coś i dlatego chyba nie ma sensu się zastanawiać nad wyborami, których nigdy nie będziemy mieli szansy dokonać. Życie jest tak pomyślane, że decyzje podejmujemy tylko raz. Gdy wybierzemy złą drogę i pobłądzimy w lesie, możemy zawrócić, ale przy wyborze drogi życiowej jest nieco inaczej. Czasu nie można cofnąć. Czy gdybym mógł, zrobiłbym to? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Myślę, że wielu z nas ma takie dylematy każdego dnia, z mniejszych, większych wyborów swoich życiowych, czy to drogi życiowej, czy, czy osób, z którymi to nasze życie w jakiś sposób się związało. Te dylematy chyba nie są obce każdemu z nas, bez względu na szerokość geograficzną i bez względu na nasze doświadczenia życiowe po prostu. No i, i takie zdania, którymi tą recenzję chciałabym zakończyć. Nie wiem, czy teraz akurat ten cytat odnajdę, A, ale myślę, że to jest takie zdanie, które mm, no przynajmniej do mm, współczesnych okupantów i osób, które tak naprawdę wywołują te konflikty na skalę międzynarodową, powinny trafić i, i które zawsze powinny gdzieś tam z tyłu głowy się zaświecać, to to, że bohaterem nie jest ten, kto sięga po broń, lecz ten, kto nie używając broni potrafi rozwiązać konflikt lub potrafi skutecznie powstrzymać innych, by po tę broń nigdy nie sięgnęli. Dla mnie niesamowite. Przepięknym językiem, przepięknym stylem, który ja absolutnie uwielbiam i uwielbiać będę.
Myślę, że wielu z Was odnajdzie, mimo wydarzeń ciężkich, trudnych, historycznych opisywanych w tej powieści, bardzo dużo ciepła, bardzo dużo nadziei i bardzo dużo takich um, dobrych emocji, które mimo wszystko, szczególnie w tej trudnej dzisiaj sytuacji, mogą dodać takiej otuchy i nadziei w to, że dobro jednak zwycięża. Ja cały czas staram się tej nadziei trzymać, bo co nam więcej pozostaje, jak ta nadzieja właśnie. Z tego co wiem, pani Magdalena założyła ostatnio własne wydawnictwo. <clears throat> Ja nie mogę się już doczekać następnych powieści, które już w tym nowym wydawnictwie zostaną wydane. A Was gorąco i serdecznie, całym sercem zachęcam do tej właśnie lektury, bo to jest po prostu przepiękna. Jest przepiękna, jest wciągająca, jest poruszająca i taka, która naprawdę mimo wszystko daje troszeczkę otuchy i ciepła w tym trudnym dla nas czasie. No i pozwala po prostu zanurzyć się totalnie w świecie, który jest tutaj wykreowany. Oparty na prawdziwych wydarzeniach, mimo wszystko fikcyjny, dla mnie fascynujący. Mam nadzieję, że wielu z Was również odnajdzie w nim chociaż odrobinę <clears throat> czegoś dla siebie. No i to by było na tyle, kochani. Do zobaczenia w kolejnych filmach. I mam nadzieję, że w lepszym zdrowiu wytrzymajcie się również ciepło i zdrowio. Zdrowo. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.